Cześć! Nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym, 82. już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat narzędzi służących do pracy na dokumentach, takich, które pozwalają na tworzenie firmowych Wikipedii, a to wszystko w ramach trzeciego odcinka minicyklu o nazwie Toolbox. Dobrze, no to zaczynamy i najpierw na pierwszy ogień idzie Confluence. Confluence jest to narzędzie, które między innymi wykorzystuje taka firma całkowicie pracująca zdalnie od samego początku jej istnienia, czyli SoftwareMill. SoftwareMill poleca właśnie Confluence do tego, żeby tworzyć dokumenty, bo one od razu się same propagują w ramach struktury Wikipedii, są dostępne template'y i jeżeli potrzebujecie narzędzia do tworzenia dokumentacji, która jest bardzo mocno uporządkowana, to lepiej korzystać z Confluence'a niż z Google Docsów, o których też jeszcze za chwilę powiem. Drugim narzędziem jest narzędzie o nazwie ContractAwesome. Jest to narzędzie służące do tworzenia, podpisywania i przechowywania wszelkiego rodzaju dokumentów prawnych. Możecie oczywiście też mieć własne template'y, tak żeby pracować szybciej na umowach. Kolejnym narzędziem jest Draft. Draft pozwala na tworzenie dokumentów łącznie z zachowaniem wersjonowania czy wersjowania i możliwości pilnowania, kto jakie zmiany wprowadził w dokumencie. Jak mówi twórca, czy jak pisze twórca tego narzędzia, jest to coś, czego brakowało mu w Google Docsach. Dalej mamy Deon. Jest to oprogramowanie, które pozwala na bazie nieskończonych kanw tworzyć dokumenty, które będziecie tworzyli poprzez narzędzia Microsoftowe Office 365 i w ten sposób będziecie mogli ze sobą współpracować właśnie na tych dokumentach. Dalej mamy Etherpada. Jest to notatnik do wspólnej edycji dokumentów poprzez przeglądarkę internetową, oczywiście w wersji online. Kolejnym rozwiązaniem są już wspomniane Google Docsy. Przypuszczam, że większość z Was wie, jak te dokumenty działają. Oczywiście te dokumenty mogą być współdzielone, natomiast one są segregowane w poszczególnych folderach. Nie widać nowych folderów dopóki i nowych dokumentów utworzonych przez innych, dopóki nie udostępni ich sam autor. Także pomimo tego, że jest to narzędzie bardzo popularne, ma swoje mankamenty, ma swoje wady i dlatego powstają inne narzędzia odpowiadające bardziej potrzebom firmy działającej zdalnie.
Dalej mamy Guru. Guru jest to rozwiązanie, które pozwala na Slacku tworzyć wiki poprzez wykorzystanie emoji, także osoby, które bardzo szybko używają dwukropek nawias, bardzo pewnie docenią takie rozwiązanie. Jeżeli byście chcieli właśnie na podstawie dyskusji na Slacku tworzyć Wikipedię i wewnętrzną bazę wiedzy, także do tego możecie wykorzystać Guru. Kolejnym projektem jest Kipwise. Kipwise również tworzy Wikipedię, integruje się ze Slackiem, z Google Drive'em, z Chrome'em, Trello i wieloma innymi narzędziami. Kolejnym projektem jest Nuclino. Jest to proste narzędzie właśnie do tworzenia bazy wiedzy oparte o strukturę wiki. Dalej mamy coś nietypowego, LeadQuizzes. LeadQuizzes jest to narzędzie do tworzenia, promowania i analizowania później odpowiedzi na quizy, a wszystko po to, żeby móc generować leady. Kolejnym projektem jest Office Timeline. <laughs> Office Timeline dodaje czynnik wow do prezentacji PowerPointowych, tak żeby rozmowa o projektach, bo to jest narzędzie do tworzenia prezentacji projektowych, aby taka rozmowa o projektach nie była bardzo techniczna i nie wyglądała jak pokolorowane krateczki w Excelu, ale żeby taki na przykład ładnie wyglądający arkusz Gantta można było pokazać bezpośrednio w PowerPoincie. Dalej mamy narzędzie do generowania projektów, do generowania ofert. Jest to narzędzie firmy 6proc. Oferują workflow, który umożliwi ofertowanie, umożliwi Wam przygotowanie umów, podpisanie tych dokumentów oraz później fakturowanie. Niekoniecznie jestem przekonany co do tej części fakturowej, jeżeli pracujecie w Polsce. Kolejnym rozwiązaniem jest Quip. Quip pozwala na zebranie w jednym miejscu czatu zespołowego, jak i dokumentów i checklist związanych z postępami projektów. Zbliżamy się powoli do końca. Teraz mamy Slite. Slite jest to narzędzie do tworzenia dokumentów i do pracy w postaci wiki. Widać, że metoda oparta o Wikipedię, a nie o foldery jak w przypadku Google Docsów, jest o wiele, o wiele bardziej popularna i o wiele bardziej rozpowszechniona. Kolejnym projektem jest SMASHDOCs. Jest to inteligentny edytor dokumentów dostępny online, czyli coś oczywiście, co teoretycznie umiałyby zapewnić zarówno Office 365, jak i Google Docsy, natomiast to narzędzie pozwala na dostęp bezpośrednio przez przeglądarkę.
Jeszcze jedna rzecz nietypowa, tym razem jest to dodatek, rozszerzenie do przeglądarki Chrome. Po co pisać coś do ludzi, jeżeli można to nagrać i być może w taki sposób dostarczyć im informacje, czyli StoryXpress Recorder pozwala na nagrywanie obrazu zarówno z kamery, jak i z samego ekranu i oczywiście możecie załączać to do maili. Tak jak wspomniałem, jest to zintegrowane z Chrome'em, czyli bezpośrednio możecie wysyłać to z Gmaila. Przedostatnim rozwiązaniem jest Tettra. Tettra jest to również dodatek do Slacka pozwalający tworzyć wiki do wewnętrznej bazy wiedzy. I ostatnim rozwiązaniem jest Xtensio. Jest to wspólne tworzenie interaktywnych i, co warte podkreślenia, ujednoliconych brandingowo dokumentów. I to narzędzie na dodatek możecie osadzić na własnej stronie internetowej, tak żeby osoby, które chcą współpracować na tych dokumentach, mogły korzystać z tego bezpośrednio u Was na www. Także to był przegląd 18 narzędzi związanych z tworzeniem dokumentacji i udostępnianiem tej wiedzy w wewnętrznej bazie wiedzy, na przykład w formule wiki. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia jutro. Na razie.